Wellosophy. Pielęgnacja skrojona na Twoje potrzeby w 97% oparta na składnikach pochodzenia naturalnego. Każdy zestaw rytuału zawiera żel oczyszczający, serum i krem do twarzy. A możesz go wzbogacić o balsam pod oczy, mgiełkę do twarzy, eliksir na noc, olejek serum, maseczkę oraz mgiełkę, by stworzyć pielęgnację idealną dla siebie. Co wyróżnia Wellosophy? To adaptogeny roślinne w każdym produkcie. Krem do twarzy zawiera odżywczą ashwagandę i rewitalizujący cytrynowiec chiński. Żel oczyszczający, miłorząb japoński, jest to ochrona i ukojenie skóry. Eliksir na noc zawiera czystek kretyński, który regeneruje i relaksuje. Dodatkowo każdy produkt zawiera olejki eteryczne, które sprawiają, że pielęgnacja to prawdziwa przyjemność dla zmysłów. Ukojenie, relaks i naturalna energia w jednym. Bez względu na to, czy masz gorszy dzień, czy potrzebujesz pozytywnej energii, Wellosophy zawsze zadba o Twoje samopoczucie. Bonus. Jeśli chcesz zestaw za jedyne 4,99, dołącz do programu Serduszkomanii. Zbieraj serduszka w aplikacji i zgarnij go za 600 serduszek plus 4,99. A jeśli nie jesteś jeszcze w Serduszkomanii, brakuje Ci serduszek albo chcesz mieć tę spersonalizowaną pielęgnację już teraz w swojej łazience, Black Friday to najlepszy moment. Teraz kupisz ten zestaw w naprawdę rewelacyjnej cenie, której szkoda przegapić. Ale pamiętaj, Black Friday trwa tylko do dziś, do północy. Jeśli chcesz mieć tę spersonalizowaną pielęgnację w swojej łazience, nie odkładaj tego na później. Zadbaj o skórę i dobry nastrój, bo Wellosophy to więcej niż pielęgnacja. To Twój codzienny rytuał przyjemności.